Proszę Państwa, proszę Państwa. Proszę Państwa, bardzo proszę, żeby zrobić środkiem przejście takie, żeby nie trzeba było się przeciskać. Pan prezydent na pewno do nas trafi. Proszę się wcisnąć pomiędzy ławki.
Proszę Państwa, prosimy o wyciszenie emocji. Jeżeli ktoś nie radzi sobie z emocjami, to jest ostatnia chwila na to, żeby opuścić tę salę. Chcemy tutaj merytorycznej dyskusji, chcemy to poprowadzić z kulturą.
Brawo!
Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie. Dzisiejsze spotkanie jest pierwszym spotkaniem mieszkańców gminy Dobrzeń Wielki z prezydentem miasta Opola. Witamy naszego gościa, samorządowców, a przede wszystkim mieszkańców gminy Dobrzeń Wielki, którzy przybyli tu na bardzo licznie, mimo odbywającej się w tym samym czasie w kościele parafialnym wizytacji biskupa. Teraz bym poprosiła o muzykę i o śpiewanie naszego hymnu.
Witam Was, drodzy mieszkańcy. Szanowni Państwo, zanim przywitam naszych gości, chciałem prosić o to, abyśmy spróbowali to spotkanie poprowadzić w raczej spokojnej atmosferze. Ja znam Państwa zdanie na temat pomysłów władz Opola yy, i podzielenia naszej gminy, bo moje jest takie same, ale zaprosiliśmy władze Opola do siebie, więc wysłuchajmy w miarę w spokoju, o ile to możliwe, tego, co mają nam do powiedzenia. Szanowni Państwo, na nasze spotkanie przybył pan prezydent Arkadiusz Wiśniewski.
Przybył, przybyli też e, jego współpracownicy, wiceprezydent pan Mirosław Pietrucha, pan sekretarz i asystent pana prezydenta, tak to się myślę. Chciałbym też powitać przewodniczącego Rady Gminy Dobrzeń Wielki, pana Klemensa Bebra, panią sołtys Krystynę Pietrek i pana Huberta Michale, które na pewno, na pewno, którego na pewno wszyscy znacie, komendanta O S P, prezesa O S P w Czarnowąsach. Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie poprowadzą dwie osoby. Chciałem je przedstawić i chciałbym prosić, aby postępować zgodnie z tym, jak Państwo prowadzący będą nam udzielać bądź zabierać głosu. Mamy panią Lidię Majchrzak i pana Piotra Młotka. Pod koniec listopada spadło na nas i na Państwa, i na mnie, jak grom z jasnego nieba, wiadomość, że część z naszej gminy ma być zaanektowana do miasta Opola. Wszyscy jesteśmy tym kompletnie zaskoczeni, a ja szczególnie, ponieważ współpracujemy z miastem Opolem i z poprzednim prezydentem, i z aktualnym prezydentem już od dłuższego czasu. Zaskoczyło mnie przede wszystkim to, że dowiedziałem się o tym z gazety. No cóż, taki mamy widać teraz trend, że pewne rzeczy przekazujemy sobie za pomocą mediów, ale dzisiaj spotkaliśmy się tu twarzą w twarz, żeby sobie o tym pomyśle spokojnie, jeśli to możliwe, porozmawiać. Dlatego witam jeszcze raz wszystkich serdecznie i poproszę prowadzących o rozpoczęcie.
Szanowni Państwo, zdajemy sobie sprawę ze słusznie zgłaszanych przez Państwa uwag, że na takie spotkanie jest już za późno. Jesteśmy już po konsultacjach, ale nie z naszej winy nie odbyły się zapowiadane przez Pana Prezydenta na miesiąc styczeń spotkania z mieszkańcami gminy. Potraktujmy jednak to spotkanie jako okazję do przedstawienia naszych obaw i zapytań związanych z przyszłością naszej gminy. Ze strony władz miasta oczekujemy merytorycznych i konkretnych odpowiedzi na zadawane pytania.
Państwa też prosimy o wyciszenie emocji. Długo zastanawialiśmy się nad wyborem formuły naszego spotkania, która byłaby najbardziej funkcjonalna i służyła merytorycznej dyskusji. Ze względu na bardzo długą listę pytań, które Państwo zgłosili i będą zgłaszać, ustaliliśmy, że będziemy zadawać pytania Panu Prezydentowi, na, na które czas odpowiedzi wynosi półtorej minuty. Po czym, po czym rozlegnie się taki sygnał oznaczający koniec wypowiedzi. W przypadku przekroczenia czasu mikrofon zostanie wyłączony. Po odpowiedzi pana prezydenta poprosimy o komentarze gości spotkania lub kogoś z sali. Oni również będą mieli półtorej minuty na wypowiedź. Będzie również możliwość wygłoszenia ewentualnej riposty zasygnalizowanej podniesieniem ręki, ale nie dłuższej niż jedna minuta. Przystępujemy do dyskusji. Panie prezydencie, skąd posiada pan informację o planowanej likwidacji województwa opolskiego?
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję, że Państwo przyszliście, że mamy się okazję spotkać. Mam nadzieję oczywiście również jak Państwo, że rozmowa będzie w kulturalnej atmosferze. Oczywiście rozumiem emocje, które, którymi Państwo kierują. Chciałbym powiedzieć, że w nas tych emocji również nie brakuje. Natomiast myślę, że spotkanie dzisiejsze jest okazją do tego, żeby rzeczywiście podyskutować o tym, porozmawiać o tym, skąd pewne pomysły, jakie perspektywy i jak widzimy wzajemną wspólną współpracę w przyszłości. To po pierwsze. Po drugie, rzeczywiście padł ze strony organizatorów apel o kulturę, o pewien, pewną jakość wypowiedzi. Powiem tak, nikt nie uprzedzał mnie o tym, że będę miał półtora minuty tylko na odpowiedź, więc nie wiem, czy się zmieszczę w tej odpowiedzi. Chciałbym mieć możliwość odpowiedzieć na pytanie, które zostanie zadane, to po pierwsze. Po drugie, umówiliśmy się tak, że rozpocznę dzisiejsze spotkanie od prezentacji. Ta prezentacja jest też odpowiedzią na, na część pytań, które Państwo pewnie będziecie zadawać, więc uważam, że łatwiej i lepiej będzie, jeżeli od tej prezentacji zacznę i nie wyobrażam sobie tego spotkania bez tej prezentacji. O to prosiłem od początku.
Tak, panie prezydencie, więc w trakcie zadawania pytań jak najbardziej może pan odtworzyć slajdy, chyba nie będzie z tym problemu. Albo, albo na końcu, no nie wiem, jak państwo proponują.
Więc proszę, proszę Państwa, zawsze można oprzeć się slajdem. Zacznijmy od pytań, które my mamy, a prezentację ewentualnie na koniec Pan przedstawi. Powtarzam pytanie. Skąd posiada Pan informację o planowanej likwidacji naszego województwa?
Szanowni Państwo, ja jeszcze raz podkreślę, że umawiałem się na to, że spotkanie odbędzie się zacznie się od prezentacji. Szanowni Państwo, po staropolsku. Gość w dom, Bóg w dom. Jesteście Państwo, jesteście Państwo gospodarzami, ja jestem gościem. Jako gość proszę Państwa o to, żebyście umożliwili mi rozpocząć spotkanie od prezentacji.
Panie prezydencie, jest taka zasada dobra, że jeżeli przybywa się w gości, to dostosowuje się do wymagań gospodarza. Natomiast jest w nas potrzeba naprawdę merytorycznej dyskusji i rozmowy o naszych problemach, o tym, co nas czeka. Ludzie są zaniepokojeni przyszłością naszej gminy i od Pana, jako inicjatora pomysłu, chcielibyśmy usłyszeć odpowiedzi. Pytanie, odpowiedź, debata. Tak jak była debata telewizyjna pani premier Beaty Szydło i pani Ewy Kopacz. Wzorując się na tej debacie, taką formułę proponujemy. Jeżeli nie ma, nie padła odpowiedź, to kolejne pytanie. Na jakiej podstawie twierdzi Pan, że powiększone Opole przejmie tylko trzydzieści procent dochodu gminy Dobrzeń Wielki, skoro zabiera, skoro zabiera się siedemdziesiąt procent dochodu?
Tu jeszcze raz wstaję i odpowiadam. Odpowiedzi na te pytania są zawarte w prezentacji. Chciałbym Państwu tą prezentację za pokazać, powiedzieć o argumentach i proszę Państwa o uszanowanie tego, bo z takim założeniem tu przyjechałem i w takich warunkach słyszałem. Więc jeżeli Państwo nie chcecie tego uszanować, to pozwólcie, że też ja się czuję zwolniony z tego, że będę respektował zasady, które Państwo chcecie wprowadzić.
Mieć Pan to wszystko w jednym palcu. Jeżeli Pan chce, to na...
Ja również spędziłem dużo czasu nad tym, żeby się z Państwem przygotować do spotkania z Państwem. Również sporo pracowników Urzędu Miasta przyłożyło się do tego, żeby wspólnie ze mną przygotować się do tego spotkania, pozbierać materiały, pokazać Państwu te materiały zawarte są w prezentacji. I chciałbym jeszcze raz wrócić do, do tematu jej pokazania. To po pierwsze, po drugie, e, oczywiście może Pani uważać, że ja bez tej prezentacji nie będę w stanie tego powiedzieć, natomiast myślę, że obraz plus słowa dają lepszy efekt niż same słowa, więc chciałbym móc możli- mieć możliwość pokazania Państwa również tego obrazu.
Następne pytania, proszę o spokój. Dlaczego Pana plany obejmują tylko część miejscowości Brzezie, Dobrzeń Mały? Jak należy ten fakt interpretować?
Jeszcze raz, Szanowni Państwo, powtórzę. Od organizatorów tego spotkania słyszałem zapewnienie takie, że będę mógł rozpocząć spotkanie z Państwem od prezentacji. Poprosiłbym mojego doradcę, który jest również obecny, żeby powiedział, czy takie zapewnienie padło. Trzymamy się zasad, trzymajmy się zasad, honorujmy pewne rzeczy. Powiedzieliście Państwo, że taki to będzie miało kształt i do takiego kształtu się przygotowałem. Jeżeli Państwo nie chcecie tego zaakceptować, to nie oczekujcie ode mnie, że ja będę akceptował inne rzeczy. Szanujmy się wzajemnie. Mówicie Państwo o kulturze, mówicie Państwo o współpracy.
Nie było mowy, nie było mowy o rozpoczęciu spotkania prezentacją. Tylko było pytanie, czy będzie możliwość zrobienia prezentacji. Taka była rozmowa.
Przepraszam, ale nie myśli pani chyba, że prezentację się robi na końcu spotkania. Takich spotkań nie ma. Tak?
Drodzy Państwo, ten, ten spór jest naprawdę bez sensu, ale ten spór jest...
Przepraszam bardzo, słuchajcie, prezentacjami wszystkie inne gazety, te, telewizja, wszędzie się pokazuje tą samą prezentację. My chcemy usłyszeć odpowiedź na konkretne nasze pytania.
Chwileczkę, tu z wnioskiem formalnym ktoś, bardzo proszę.
I nie jeden raz żeśmy te slajdy od pana oglądali. I nic to nie daje. My chcemy tylko odpowiedzi od pana na nasze konkretne pytania.
Proszę zrozumieć, to jest nasza mała ojczyzna. Sam papież podkreślał znaczenie małych ojczyzn w życiu każdego człowieka.
Szanowni Państwo, jest Was więcej, bez wątpienia. Jesteście głośniejsi, macie przewagę nade mną, że jesteście w dużej grupie i możecie dosłownie wszystko wykrzyczeć i wszystko wypowiedzieć. Ale jeżeli chcemy rozmawiać, chcemy dyskutować i chcemy robić to na partnerskich warunkach, to prosiłbym, trzymajmy, trzymajmy się tych zasad, o których rozmawialiśmy. Mówiliśmy o tym, że rozpoczniemy od prezentacji. I w tej prezentacji również jest odpowiedź na, państ- na Państwa pytania dotyczące przyszłości. Chciałbym to wygłosić, chciałbym to Państwu pokazać, chciałbym o tym z Państwem podyskutować i to jest rzecz zrobiona świeżo, przygotowana, rzecz, która zawiera w sobie nowe informacje, których Państwo nie znacie. Uważam, że warto. Tym bardziej, że ja, Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, tym bardziej, że ja gościłem Państwa reprezentantów u siebie w gabinecie, i Pana wójta, i panów, i Państwa sołtysów, i przyjąłem ich jak e, należy przyjąć gości. I pączkiem, bo było to w Wielki Czwartek, i również Serdecznością i ciepłą herbatą, i kawą, i długą rozmową. I chciałbym, żebyście Państwo również w taki sam sposób postąpili z nami. Jesteśmy gośćmi u Państwa, umówiliśmy się na pewne zasady i prosiłbym, żebyśmy trzymali się tych zasad.
Dzień dobry Państwu, jestem sołtysem Kup, tą osobą, która została zaproszona do pana Wiśniewskiego. I teraz powiem Państwu, to tak, że byliśmy zaproszeni, byliśmy mile zaproszeni, ale to był, była rozmowa jednego człowieka, jednego dialogu, tak jak dzisiaj pan prezydent chce nam dzisiaj pokazać ten, te, te slajdy, to jest monolog jednego człowieka. I, i panu prezydentowi yy, nie chodzi o mieszkańców, bo nam to oficjalnie powiedział. Oficjalnie nam to powiedział. Mieszkańcy są nieważni, ważne jest elektrownia i nic więcej. I nieprawdą jest to, bo ukazał się w artykuł M T O, że my sołtysi się boimy, tak jak Tomasz Gabor, nasz kolega. My się nikogo nie boimy, nie dbamy o swoje stołki, ani o swoje jakiekolwiek ten. Na zadawane pytania pan prezydent nie potrafił odpowiedzieć, tylko cały, cały czas się opierał na slajdach. Te slajdy my wszyscy znamy i tak tutaj było powiedziane. Slajdy my znamy. My znamy każdą merytorykę, czytamy Facebooki, czytamy internet, czytamy gazety, czytamy wszystko. A tutaj przychodzi pan prezydent i nie potrafi odpowiedzieć na proste pytania. Owszem, zaprasza ludzi, ale tych, które, którzy jemu pasują, którzy jemu się wypowiadają. I to nie jest prawdą, jak tu pan prezydent, że my go obrażamy. My nikogo tu nie obrażamy. Myśmy oczekujemy konkretnych, yy, merytorycznych odpowiedzi. Jeżeli zadajemy pytanie, to niech prezydent potrafi odpowiedzieć. Bo on, prezydent jest na, na tyle powinien być przygotowany merytorycznie, powinien być na tyle przygotowany yy, fizycznie, umysłowo, że powinien nam odpowiedzieć na wszystko, a nie opierać się na slajdach, na jakiś, yy, nie, nie wiem yy, czemu, yy, czemu to służy. Tyle na, na razie.
Ja, Szanowni Państwo, wobec tego spróbuję w ten sposób. Proszę wójta Państwa gminy o to, żeby zdecydował, czy mogę wygłosić tą prezentację, czy potraktuję ją jak czy nie.
Państwo chyba wiecie, że wszystkich bardzo Was szanuję. Ale my jesteśmy mieszkańcami gminy Dobrzeń Wielki. Jesteśmy gościnni i pokażmy, pokażmy tą gościnność i nie zmarnujmy tego dzisiejszego spotkania. Zobaczcie, ile osób przyszło na to spotkanie. Oczekujemy, chwileczkę, ja nie skończyłam. Tyle osób przyszło na to spotkanie i oczekujemy naprawdę konkretnych informacji. I ja wierzę w to, że te informacje uzyskamy. Jeśli pan prezydent nam powie, że po tej pięciominutowej prezentacji udzieli odpowiedzi na nasze pytania, myślę, że to jest na wszystkie pytania. Możemy tu siedzieć nawet do rana. Myślę, że pan prezydent też jest przygotowany i nie będzie się śpieszył do domu.
I jeśli nam powie, że udzieli nam odpowiedzi na te pytania po tej prezentacji, to ja myślę, że to naprawdę jest rozwiązanie do przyjęcia i że potraktujmy pana prezydenta godnie, tak jak przystało na gospodarzu gminy, który przyjmuje gościa i oby tym gościem na zawsze został. Myślę, że takie jest.
Rozumiem, dziękuję Państwu. Chciałem bardzo Państwu podziękować za to, że zgadzacie się na to, że jednak ta prezentacja znajdzie się w programie spotkania. Ja obiecuję, że postaram się mówić jak najkrócej, jak Państwo chcecie. Mogę omówić parę pierwszych slajdów i potem zrobimy przerwę. Będziemy dyskutować dalej i w którymś momencie wrócę do tej prezentacji. Dobrze?